Od kiedy kupiłem ten samochód, od samego początku były takie drobne problemy z rozrusznikiem. Szczególnie zimą przeskakiwał, cykał, nie odpalał, ale nie w sensie, że się blokował, tylko on startował, tylko jak wyrzucało Bendix, to nie zawsze się zesprzęglał z kołem zamachowym. I jakoś tak ignorowałem ten problem, no, udawałem, że go nie ma, bo w końcu odpalał. Ale już dosyć tego i postanowiłem ten temat wyeliminować. Przyczyna jest prawdopodobnie tutaj w wyrobionych ząbkach częściowo i on się blokuje, nie wskakuje, może nie przeskakuje, nie wiem. Czy to jest to, czy to nie jest to, ale widać, że zęby są wyrobione, a nie powinny być. Także dam to do regeneracji, do naprawy, <laughs> przynajmniej zobaczę, jaką zaproponują mi stawkę za naprawę. Tu jest 11 zębów na tym. Czy to można napawać, to trzeba wytoczyć nowe, nie wiem. Nie wiem, jaka tu jest idea naprawiania takich rzeczy. Wieniec na szczęście jest w dobrym stanie. Oddam ten rozrusznik do regeneracji. Może w profesjonalnym warsztacie dadzą radę taką zębatkę wymienić. Będziemy się cieszyć stuprocentową skutecznością przy odpalaniu Kruzika. Słuchajcie, poszedłem do sklepu, żeby zorientować się, czy to zrobią, czy nie zrobią, czy mają części. I okazało się tak, że całe sprzęgło mieli na miejscu. Już tu wybrudziłem. Całe sprzęgło już takie, które tu wchodzi, gotowe. Takie jak ja potrzebuję. 120 zł. I potrzebowałem jeden terminal. Bo tam jeden mi się pokrzywił, się zużył. Terminal kosztuje 20 zł jeden. Drugi, standardowo dwa bym wymienił, ale drugi mam praktycznie nowy. Nie wiem, czy widzieliście, to wam pokażę jeszcze na kamerze.
Słuchajcie, razem 120 plus 20, 140 zł. To ja 3 lata się męczę z odpalaniem. Złapie, nie złapie, odpali, nie odpali. A to wszystko gotowe, w sklepie na mnie czekało. Także popełniłem grzech lenistwa, grzech zaniedbania. Także w ramach pokuty sam to sobie zmienię. Przełożę w ramach samodoskonalenia i pokuty. A jeżeli nie dam rady, się okaże, że nie mogę, to poproszę o wsparcie wtedy. Nie idzie to lekko. Wszystko skorodowane. Wyjąłem rotor. Wykręciłem. Tutaj sprawdzam te łożyska. Dwa łożyska. Nie ma na nich żadnego playa. Nie ma minimalnego nawet ruchu. Także są dobre. Ten styk też tutaj według mnie wygląda fajnie. Tu mamy szczotki. Szczotki też jeszcze jest zapas. Spory zapas jeszcze jest, żeby się mogło cofnąć. Także rozbieram dalej. Wydaje mi się, że zostaną te trzy śruby, których nie mogę wykręcić. Też są niestety na krzyżak. No i nie idzie. No niestety nie poszło. Także dokonuję brutalnego włamania się do tego rozrusznika. Rozwiercam śruby, śruby. Jest krzyżak, żaden śrubokręt krzyżakowy tego nie bierze, ślizga się, wyrabia się gniazdo krzyżaka. Także błąd konstrukcyjny, nie da się tego rozebrać w normalny sposób. Trzeba rozwiercać. Rozwiercam po kolei, mam nadzieję, że się wtedy dostanę. No i rozwierciłem te wszystkie te otwory, te śruby, przewierciłem je. To są te śruby. O, teraz <laughs> jedna się odkręca. Ta druga też, no ciekawe dlaczego, a ta jedna nie. Także będę musiał takie śruby nowe gdzieś kupić. I będę przekładał teraz to sprzęgiełko. Zobaczcie, jak elegancko wychodzi. Zobaczmy, czy to jest to samo.
No, wydaje się, że to jest to samo. Także zaraz założę i będę szukał śrub. Jak znajdę, to jeszcze dzisiaj zamontuję. Włożyłem nowe sprzęgło. I tu mam, nasmarowałem zębatki, znaczy tutaj takie łożysko. I składam teraz. Widzę, że się kręci. Chodzi ładnie. No i gicio. Teraz tak, te wiadomo, już zużyte się nie nadają. Akurat mam coś takiego. Twardość 8,8, czyli do zaakceptowania. I są może o pół centymetra krótsze. Natomiast są na imbus, co wydaje mi się, że jest dużo bardziej rozsądne niż krzyżak. To jest błąd konstrukcyjny Toyoty w tamtych czasach. Nie wiem, może imbusa nie znali. Krzyżak się w ogóle nie sprawdza. Imbus ma większą szansę wytrzymać moment obrotowy i po prostu nie zerwać łebka. Także montuję te, składam dalej. Pokuta pomału dobiega końca. Zostało mi wymienić ten konektor, terminal, czy jak ktokolwiek to zwał. Włożymy to, zamykamy i montaż. Tu jest, plus, plus.
Rozrusznik, czyli motor starter, czy starter motor, zainstalowany, przykręcony tu i u góry po drugiej stronie, przewody podpięte. Testujemy odpalenie. Słuchajcie, rozrusznik skręciłem, zainstalowałem. Ładnie kręci i działa. Ale jedna rzecz mi nie dawała spokoju. Mianowicie taka, że razem z tym terminalem nowym dostałem nowy taki plastik. Tylko że u mnie ten terminal jest po tej stronie, gdzie jest duży plastik. I to mi tak nie dawało spokoju. I cały czas jeszcze się zastanawiałem, czy ta zjechana zębatka tutaj na bendiksie, czy to jest przyczyna główna tego, że ten rozrusznik nie działał prawidłowo, czy może to jest rezultat, efekt, a przyczyna leży gdzieś indziej. I słuchajcie, obejrzałem sobie materiały na internecie i jest tak jak kupiłem, tak było prawidłowo, że ten terminal powinien być z tym wąskim plastikiem i powinien być zamontowany po tej stronie, tutaj. Natomiast po tej stronie, po stronie plusa powinien być ten większy terminal. Ten powinien być po tej stronie, a ten węższy powinien być już po tej. Tak to powinno być prawidłowo zamontowane. Więc ja to tak zrobię, jak razem z tym małym tutaj drucikiem od solenoidu właśnie powinien być ten terminal, a nie ten. Także zamieniam to, żeby było prawidłowo, zgodnie ze sztuką. I być może ten słabszy styk, mniejszy styk powodował, że nie zawsze, szczególnie zimą, była wystarczająca ilość mocy, żeby ten bendiks prawidłowo wypchnąć i żeby silnik działał prawidłowo. Tak? Myślę, że to mogła być przyczyna również, to, że te terminale były zamienione. Jeszcze był tutaj taki, on jest taki pokrzywiony, ja go trochę prostowałem i tak, także nie było dobrego styku na plusie. I on nie miał siły, może nie wychodził, albo wyszedł, cofnął się i zębami wtedy zjechał o wieniec koła zamachowego. Taka jest moja teoria co do przyczyny głównej związanej z uszkodzeniem tego rozrusznika.